O godzinie drugiej dwadzieścia do stanowiska kierowania Komendanta Miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Łodzi wpłynęło zgłoszenie o pożarze hali magazynowej o wymiarach dziesięć na osiem, w której panowało silne zadymienie. Po przybyciu na miejsce zdarzenia pierwszych zastępów Państwowej Straży Pożarnej okazało, że pali się w hali, gdzie składowana jest żywność dla zwierząt. Dotarcie do źródła pożaru było utrudnione z tym, że brak było możliwości otwarcia bram wjazdowych. Przy pomocy sprzętu burzącego strażacy dostawali się do środka. Zlokalizowaliśmy pożar po około trzydziestu minutach, dotarliśmy do źródła pożaru. Wstępna przyczyna pożaru będzie to zwarcie instalacji elektrycznej. W tej chwili wycinane są otwory w dachu w celu oddymienia hali i przeszukania poddasza kamerą telewizyjną, termowizyjną, czyż gdzieś w dachu lub w ścianach, gdzie jest ocieplenie, są ukryte jakieś zarzewia ognia. Na chwilę obecną nie ma osób poszkodowanych. Pożar miał miejsce w hali, gdzie była ochrona, także z, z naszych działań tutaj i z rozpoznania, które dokonano w hali, <clears throat> nikt się nie znajdował.